Siemanko, witam was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Wiesław Złoty, Złoty, siemaneczko, piąteczka.
Cześć, witam wszystkich.
No i co, na starcie chciałem cię podpytać, jak wrażenia i czy zrobiło to na tobie jakiekolwiek wrażenie, to ważenie tak naprawdę?
Nie, no fajne uczucie, fajne wrażenie, fajne widowisko na pewno.
Ale chyba tam już jakieś pierwsze rozmowy z Hunterem, z innymi chłopakami widziałem, były grane, tak więc już wtapiasz się w ten świat.
No, kojarzę wszystkich chłopaków gdzieś skądś, jakiś gal czy coś, znamy się.
Aha, okej.
Co?
A powiedz, jak tam właśnie końcowe te przygotowania, trener coś tam ci podsuwał?
Nie, no, że do końca jakiegoś tam planu się trzymaliśmy i zobaczymy jutro, co z tego wyniknie.
No właśnie z tego co pamiętam, to jak ostatnio rozmawialiśmy, to nie chciałeś zdradzać, jaka to będzie formuła, czy będzie to turniej, czy być może super fight. Jednak jest to turniej. Powiedz, czy ty miałeś jakiś wybór, czy po prostu tak zostałeś narzucony?
No tak włodarze zdecydowali i zgodziłem się, tyle.
Czyli nie ma miękkiej gry tak naprawdę.
Nie ma, no. No nie ma, nie ma.
A powiedz, bo no, trenowałeś z Brodaczem, on ma takie doświadczenie, powiedzmy, w Gromdzie. Mówił ci jakieś, podawał ci jakieś podpowiedzi?
No wiadomo, jakieś tam doświadczenie ma i coś podpowiadał, no. I na pewno postaram się skorzystać z jego podpowiedzi.
Jeszcze jak rozmawialiśmy wcześniej, nie było wiadomo, czy Mateusz Borek będzie, w sensie było, że jest twarzą nadal. Czy dla ciebie ma to jakiekolwiek znaczenie, czy kompletnie?
Nie, nie ma żadnego znaczenia. Nie, nie ma, nie ma znaczenia żadnego.
No dobra, a powiedz, czy jesteś zadowolony też z losowania, które padło, bo no chyba też trafiłeś na osobę, która debiutuje.
Tak, ale to jest bardzo mocny zawodnik. W sumie każdy chyba tutaj teraz na tej właśnie, w tym turnieju jest dość mocno obstawiony turniej. Więc cieszę się, nie, że będę walczył z jakimś dobrym zawodnikiem, a nie z jakimś, wiadomo, kimś, kto będzie zaczyna przygodę z sportami walki.
Ale myślę też, że twoje tytuły jednak robią wrażenie na innych uczestnikach.
Nie wiem, to trzeba by się ich spytać. <laughs>
Nie, no wiesz, twój przeciwnik nawet na tej rozmowie po face to face, myślę, że śmiało powiedział, że no właśnie masz ładne tam papiery.
Papiery można mieć, ale one się nie biją, a tytuły się nie walczą.
No ale myślę, że to pokazuje właśnie, że jesteś bitnym chłopem.
No może, no jestem bitny, ale tytuły nigdy nie walczą, nie? Zawsze jednak. To zależy od dnia, nie? No, zobaczymy jutro.
No nic. Życzę powodzenia i jutro pewnie porozmawiamy. Piąteczka.
Na razie.